Nazywam się Czerniewski Tomasz, pracuję w firmie Marathon International, jestem kierowcą zawodowym. Lubię zaczynać wcześnie rano pracę, mogę rozkręcić się na resztę dnia przy kawce, nie muszę od razu wyjeżdżać i stawać w korkach. Codziennie rano zaczynam od sprawdzenia stanu pojazdu, bezpieczeństwa, czy ładunek jeszcze jest na pace, czy nam nikt paliwa nie ukradł. Potem krótka higiena i możemy zaczynać. Jazda o świcie ma swój urok. Wstający dzień, zmieniające się oświetlenie. Czasami na drodze jest więcej zwierzyny niż samochodów. Jest to przyjemna sprawa, jeśli ktoś lubi wstawać o 4 rano. Wioząc ładunek o wysokiej wartości, naprawdę ostatnie, czego chciałbym doświadczyć, to awaria auta. Niezawodny wóz to naprawdę połowa sukcesu w transporcie. Na szczęście sprzęt nie zawodzi i w trudnych chwilach zawsze można na niego liczyć. Będąc w trasie, ciężarówka zamienia się w mój drugi dom. Oprócz systemów bezpieczeństwa, które pozwalają mi bezpiecznie przemierzać kolejne kilometry, wygoda i przestrzeń w kabinie, te wszystkie drobne zmiany, które służą kierowcy, naprawdę pomagają i pozwalają bezpiecznie i wygodnie przepracować te 2-3 tygodnie w trasie. Pracując dziennie kilka czy też kilkanaście godzin za kierownicą ciężarówki, naprawdę samotność potrafi doskwierać, ale staram się słuchać audiobooków. Telefon do rodziny zawsze jest przyjemny. Trzeba trochę lubić samotność, żeby być kierowcą. Praca kierowcy zawodowego to ciągłe przygody i podróże, ale nie jest to łatwa praca. Jest to na pewno ciężki kawałek chleba, który daje satysfakcję. Nie zawsze mamy wpływ na to, co nas spotka na drodze, ale moim zadaniem jest właśnie dojechanie do celu i bezpieczny powrót do domu.